Darmowe skiny za 2-3 dolary to właśnie seria Twój skill, Twój skin. Zapraszam do oglądania. Hej, hej, witam was bardzo serdecznie, moi mili. W odświeżonej wersji Twój skill, twój skin. Jeżeli nie wiesz jeszcze o co chodzi w tej serii, to kliknij mając włączone notacje. Tutaj e, właśnie ten film wyjaśni Ci o co chodzi i dlaczego, jak wygrać w ogóle te skin, jak wziąć udział i tutaj jak technicznie już wysłać demko czyli pobrać je z Faceita z MM'a i już właśnie wysłać do mnie. Słuchajcie, w, e, za następną edycję w następnym odcinku będzie do wygrania M41, krwawy tygrys z minimal, także myślę, że bardzo, bardzo fajny skin. No i będziemy tak stopniowo myślę e, iść. E, Coraz lepiej do fajnych właśnie skinów oby tak było. Także jeżeli się podoba seria, oczywiście łapka w górę, zostaw subskrypcję, tak abym wiedział, że będziesz już oglądał moje filmy. Dzięki wielkie za uwagę! No i zapraszam do oglądania akcji z poprzedniego turnusu. Zajebiście się nie wyruchali. Zajmij się przeżycia. Mm? Fejm do co? Fame, fame, fame.